Retusz skóry zazwyczaj jest kojarzony z zaawansowanymi narzędziami i technikami edycji dostępnymi w Photoshopie. Jednak czy da się cały ten proces zrobić trochę łatwiej i jednocześnie nadal osiągnąć dobre efekty? A co więcej, czy da się go zrobić w ogóle w Lightroomie? Owszem, da się i w tym odcinku, w tym poradniku pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić szybko, efektywnie i przede wszystkim dobrze. Już pokazuję Wam, jak zrobić krok po kroku retusz skóry w Lightroomie, ale na samym wstępie gorąca prośba do Was. Ja tworzę dla Was poradniki, udostępniam wiele darmowych treści, więc gorąca prośba, kliknij w tym momencie kciuk w górę, pomożesz w rozwoju kanału. Z góry dzięki, dla Ciebie to sekunda, a dla mnie naprawdę bardzo wiele. Pierwszym krokiem w edycji zdjęć, niezależnie czy będziemy pracować w Lightroomie czy Photoshopie, jest usunięcie takich drobnych niedoskonałości skóry, cery. I warto pozbyć się takich rzeczy jak na przykład tutaj włos na czole, jakieś drobne właśnie niedoskonałości cery. Ja zostawiam zawsze jakieś pieprzyki, takie cechy szczególne, bo to jest indywidualna uroda modelki, więc ja to zostawiam. Ja korzystam z narzędzia po prostu usuwanie za pomocą sztucznej inteligencji. Tutaj mam tę opcję i po prostu zaznaczam sobie kilka tych punktów w ten sposób i później klikam Remove i program mi te elementy usunie. Także teraz bez mojego gadania ja pozaznaczam sobie te elementy i będziemy mieć pierwszy etap już za nami. Ok, pozaznaczałem elementy, więc teraz klikam Remove. Zatem mamy te elementy zdjęcia usunięte i możemy już przejść dalej. Kolejnym krokiem będzie wygładzenie cery, taki kluczowy punkt moim zdaniem w retuszu. Wchodzimy sobie tutaj w pędzel. Tutaj w tym zaznaczeniu, które będziemy robić pędzlem, ustawiamy suwak Texture od tekstury na minus. Na razie mogę zrobić to nawet bardzo mocno, później możemy to wyregulować. Clarity idzie odrobinę na minus, żeby lekko zmiękczyć właśnie cerę. I ja osobiście zawsze dodaję troszkę wyostrzenia i dodatkowo jeszcze dodaję odrobinę szumu, żeby to wygładzenie nie było takie sztuczne i nienaturalne. I tak ustawionymi suwakami po prostu maluję tutaj po cerze w tych miejscach, które chcę wygładzić. I one po prostu teraz będą bardziej wygładzone. I tak omijam oczy, omijam usta, omijam tutaj obrys twarzy, żeby zachować naturalność. Gdybym tutaj nagle malował po ustach wszędzie, no to ten efekt byłby bardzo nienaturalny i wręcz sztuczny. I w tym momencie zaznaczyłem sobie te fragmenty, które chciałem właśnie wygładzić i zobaczymy efekt przed wygładzaniem i po, przed i po. Jeżeli efekt jest zbyt intensywny, no to na przykład suwak Texture idzie lekko na plus, żeby przywrócić odrobinę więcej tekstury właśnie skóry.
Jeżeli chcecie rozwijać swoje umiejętności z zakresu edycji zdjęć, no to przydadzą Wam się skróty klawiszowe w Lightroomie, skróty klawiszowe w Photoshopie, ale również triki i sposoby, które możecie wykorzystać podczas edycji zdjęć w Lightroomie. 3 e-booki na ten temat stworzyłem jakiś czas temu, które możecie pobrać w tym momencie zupełnie za darmo. Link jest pod tym filmem, wystarczy kliknąć, podać swojego maila, na którego wyślę Wam właśnie te materiały zupełnie za darmo. Także serdecznie zapraszam, bo możecie naprawdę rozwijać się już teraz, więc warto wykorzystać taką okazję. Ale to nie wszystko, bo w bonusie otrzymacie jeszcze 7 mini lekcji z Lightrooma i Photoshopa, które pomogą Wam rozwijać Wasze umiejętności obróbki zdjęć. Także klikajcie pod tym filmem i widzimy się już w materiałach. Na moje oko w tym momencie jest ten efekt całkiem przyjemny dla odbiorcy. I kolejnym krokiem w retuszu naszego zdjęcia będzie metoda Dodge and Burn, czyli rozjaśnianie i przyciemnianie poszczególnych fragmentów zdjęcia. Na przykład chciałbym rozjaśnić tutaj ten cień pod okiem, rozjaśnić trochę tęczówkę, jedną i drugą, dodać trochę właśnie takich pociągnięć jasnym pędzlem w niektórych miejscach i przyciemnić inne fragmenty zdjęcia. Więc tworzę sobie nową maskę, Create New Mask i wybieram pędzel. Ale tym razem flow ustawiam na 12, czyli im dłużej będę malował w jednym miejscu, tym będę mocniej nakładał to zaznaczenie. I ekspozycję ustawiam tego pędzla na około plus 2, lekko rozjaśniam cienie i na małym pędzlu tutaj sobie rozjaśniam właśnie ten fragment w tym miejscu, żeby zniwelować trochę właśnie te cienie pod oczami, też minimalnie, żeby zachować naturalność. I jeszcze sobie przybliżę zdjęcie i teraz będę rozjaśniał tutaj tęczówkę, żeby oko po prostu nabrało więcej blasku. Rozjaśnię również ten blik w oku i to samo robię z drugim okiem. Tylko tak, to oko pozostaje lekko w cieniu, więc tak mocno jak tego drugiego nie chcę go rozjaśniać, żeby po prostu zachować naturalność. I tutaj trochę rozjaśnię jeszcze usta, żeby były takie bardziej pełne. Tutaj kontur ust lekko również rozjaśniam i w ten sposób podkreślamy jeszcze lekko obrys ust. I ostatnim już krokiem, który tutaj bym jeszcze wykonał, to jest usunięcie jeszcze kilku elementów ze zdjęcia. Na przykład to przepalenie tutaj na czubku nosa trochę odciąga moją uwagę, więc ja bym je po prostu usunął i te pozostałości po rozjaśnianiu tutaj cienia pod oczami też bym usunął. Więc wchodzę sobie w narzędzie do usuwania i ponownie tutaj zaznaczam fragmenty zdjęcia. Zacznę od cienia pod okiem, klikam Remove i zaznaczam tutaj to przepalenie, ten jasny punkt na nosie. Też klikam Remove. I teraz wracam sobie jeszcze do pędzla Dodge and Burn i tutaj rozjaśnię delikatnie tą część nosa, tutaj to rozświetlenie, tutaj na brodzie delikatnie również rozjaśniłbym sam czubek, żeby twarz była trochę bardziej po prostu trójwymiarowa.
Teraz tworzę sobie nową, kolejną warstwę z pędzlem i dalej na niskim kryciu zrobię kontur twarzy, czyli teraz obniżam ekspozycję na tym pędzlu i lekko tworzę kontur twarzy, żeby jeszcze podkreślić mocniej rysy twarzy. No i myślę, że retusz twarzy w Lightroomie jest gotowy. To nie jest nic bardzo odkrywczego, tylko po prostu narzędzia, które mamy dostępne w Lightroomie, ale odpowiednio wykorzystane. Zobaczmy sobie, jaki w ogóle efekt uzyskaliśmy. Zobaczcie, to tylko zrobiliśmy za pomocą samych masek w Lightroomie, za pomocą pędzla, zaznaczeń i metody Dodge and Burn. Oprócz tego oczywiście usunęliśmy różne fragmenty zdjęcia, jakieś pojedyncze włoski. Naprawdę fajne rzeczy można robić również w Lightroomie, tylko właśnie trzeba odpowiednio zastosować poszczególne narzędzia, ale od tego jestem, żeby Wam tutaj pomóc na kanale, ale również w moich kursach, gdzie takich technik, metod i sposobów pokazuję naprawdę wiele. Najnowsza edycja rusza już 11 marca, więc naprawdę warto się nią zainteresować. Jak sami widzicie, retusz skóry w Lightroomie jest jak najbardziej możliwy. Oczywiście należy zachować umiar i nie przesadzić, żeby skóra nie była plastikowa i sztuczna, ale to tak jak z każdą jedną metodą edycji zdjęć. Trzeba po prostu to wszystko wypośrodkować, żeby osiągnąć najlepsze efekty, jednocześnie naturalnie, żeby to wszystko wyglądało. Pamiętajcie też, żeby pobrać spod tego filmu darmowe e-booki, które dla Was przygotowałem. Skróty klawiszowe z Lightrooma, Photoshopa, ale również triki i sposoby, które dostępne są właśnie w Lightroomie. To wszystko możecie pobrać zupełnie za darmo, wystarczy podać maila, a ja na tego maila wyślę Wam właśnie te e-booki, ale też mini lekcje z Lightrooma i Photoshopa. Co więcej, pamiętajcie, że już 11 marca będzie nowa edycja moich kursów z edycji zdjęć w Lightroomie i Photoshopie, gdzie nauczę Was krok po kroku od samych podstaw aż do zaawansowanych technik dobrej i umiejętnej edycji zdjęć w obu tych programach. Więc jeżeli Waszym słabym punktem jest właśnie edycja zdjęć, no to te kursy zdecydowanie Wam pomogą przejść z poziomu podstawowego do zaawansowanego. Wszystkie szczegóły również znajdziecie pod tym filmem. A jeżeli dotarliście do tego momentu i jeszcze nie kliknęliście kciuka w górę, no to czas najwyższy to zrobić. Pamiętajcie, udostępniam wiele darmowych treści i miło by było, gdybyś po prostu poświęcił w tym momencie sekundę i właśnie kliknął tą łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli chcecie otrzymać powiadomienia, jak tylko wrzucę nowy poradnik, który pomoże Wam rozwijać pasję, no to oczywiście pod tym filmem jest też przycisk subskrypcji, który warto kliknąć. Wtedy otrzymacie powiadomienie, jak tylko pojawi się nowy film na moim kanale. W tym materiale to by było wszystko. Trzymam mocno kciuki za Wasz rozwój i widzimy się w kolejnych filmach, w kolejnych poradnikach. Cześć, piąteczka.